Widzowie, jesteśmy tutaj, gramy w kosza piłkareczka i z kuzynem.
Cześć.
Yy, dzisiaj, dzisiaj nagrywamy pierwszy odcineczek z koszykówki.
Arkiem. Niestety nie wzięliśmy kamery na zapas i nagrywamy telefonem.
Kamery no, zapomnieliśmy, że po prostu nie będzie nas aż tak dobrze widać. Wybaczcie. Ale no, podaj!
Ej, podaj! Podaj!
No nie widać nas! Nawet. Widzę, widzą twoje... Dobra, idź teraz. Kurde! Podaj!
Reakcja po niestrzelonym?
Kurde, no, no nie chcę.
Niestety.
Y... Podaj!
Podaj!
Słuchaj. Y...
Perfect.
Perfect smile. Perfect body. Perfect smile.
Podaj, Blanka. A ty powiedziałaś widzom twoje imię?
No.
W sumie na specjal? Możemy wam zrobić coś takiego, że powiemy wam moje imię, piłkareczki. Co?
Dobrze.
No to moje imię to Maja, Zale... Maja, Maja, po prostu Maja.
A na... A jeszcze będzie jeden specjal, ale to na tysiąc pięćset. Więc bardzo bym chciała, żebyście po prostu to zrobili.
Tak, elo!
Mogę piłkę? Yy, dobra. Yy, no, kończymy.
Nie.
Znaczy, no, kończymy cały gadać.
Uuu!
Podaj! No podaj! No Jezu, jak podajesz? Mm. Nie! Au, au, au. Co? Jezu, widzowie ci widzą. Co tam? Mm.
Dajesz, Arek. A! Szybki specjal na tysiąc subów. Blanka ma osiem lat.
No.
Podaj.
Nie.
Brawo!
Idę. Mogę? No, no Maja! No. Nie można popychać.
Są takie faule.
No Maja, no!
Nie popchnęłam cię!
Popchnęłaś!
I znów powiedziałaś moje imię!
No. No i tak już powiedziałaś do kamery.
Aha. No. Musimy zrobić tego cięcia akurat. Tego, co się wyzywamy.
No.
Blanka!
Arek. Słuchajcie widzowie. Pie Teraz lecimy po pięć, dwa koła. Potem trzy, cztery i pięć. Potem dziesięć, milion. <laughs> Nienawidzę cię. <laughs> To do żartów. Słuchajcie widzowie. I... <laughs> Motory. Mama!
Podaj, podaj!
Szybko! Podaj! Jest!
Blanka, Blanka! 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 Blanka!
Lecimy widzowie! Film będzie długi.
Blanka! Z tyłu!
No daj mi też strzelać! Perfect body, perfect smile.
Podaj, Arek.
Podaj!
Gramy mecza, my na Arka. Ej, ej!
Co?
Ej, odegram ci!
Czekaj! Czekaj, ma ja idę do, do kamery.
Odegram ci! Sorry. O. Blanka, ustaw się za mną.
No jestem. Ale. Wow.
Ej, Blanka! Już! Heheszki!
<laughs> Już ma. Arek! Kurde! Poda. Odbijaj! Kurde. Ja po to nie idę. Słuchajcie widzowie.
Arek, biegniesz.
Słuchajcie widzowie. Dzisiaj jeszcze będzie dużo
Dzisiaj będziemy prankować Arka i będziemy go wyzywać i będziemy go faulować.
i, w, i będziemy robić, dzisiaj wrzucę dużo filmów. Ale to opowiem wam później.
Podaj!
Filmy codziennie o, nie wiem której.
piętnaście piętnaście.
Filmy codziennie o, codziennie po prostu.
Musimy na zapas nagrać.
Siema! Patrz! Widzisz? Ona w przedszkolu jest!
Dobra, widzowie. Dobra, to robimy to, co mówiliśmy. Yy, filmy codziennie. Yy, wiecie o tym.
Podaj, podaj, podaj. Puuu. Nasze przywitanie jak zawsze. Jeszcze raz, Blanka. Nie. Musimy krzyknąć, nie. Nie! No nie łap mnie od razu za palec.
Dawaj. A Jezu. Perfect, perfect night. Maja! Podaj! Strzelę nam! No Jezu! Eee! Ale podałaś!
Ja nic nie mam.
I widzowie, robimy parę cięć, bo mamy lekkie problemy. Yy, dobra. Yy, gadamy cały czas do was, próbujemy przynajmniej.
Podaj! Arek!
Co?
Podaj!
Gramy razem?
No!
No Arek! No kiedy ja będę... No, zabierzesz piłkę. No przecież gramy razem, no! Sami se podajecie.
No podałam ci.
No, ale podałaś. Super. Tyłem! Maja, bo mi nie uwierzysz. Arek, no! No Jezu. Czekaj, to i tyłem trafia. Kurde. No. Nie tym razem. Yy, okej. Podaj!
Widzowie, przerwa!
Podaj! Serio, dobra, jedna. Dawaj. Trafię nam! No trafię nam, Arek! No, no to ma. Jak nie trafisz, to...
Nie trafisz.
Nie trafię. Już przestanie wiatr, poczekaj. Dobra. No Maja, no Jezu, no! Dajcie mi strzelić. No Jezu, no Maja, no przestań!
Dalej. No i co?
Nie trafiłam, bo wiatr wieje.
Nie kłam!
No, no to teraz bym trafiła, jakby wiatr przestał.
Blanka, patrz. Patrz!
No i widzisz?
Ale ja prawie!
No i, ale nie trafiłaś. No. Dobra, słuchajcie, widzowie, mamy przerwę, więc idziemy usiąść i zaraz się z